Dzisiaj gaźniki od Yamaha F J tysiąc dwieście. Gaźniki zostały do mnie przysłane. Pewien człowiek, który posiada dwie ja takie Yamahy, znalazł mnie przez internet. I jaki jest problem? Kupił jedną Yamahę F J tysiąc dwieście gdzieś prawdopodobnie z Niemiec, z tego co dobrze pamiętam. A i o ile motocykl odpalał, silnik pracował na wolnych obrotach jakoś tam, może nie najlepiej, ale pracował, o tyle przy dodaniu gazu po prostu silnik gasł. No i z mojego doświadczenia wynika, że prawdopodobnie coś nie tak musi być z gaźnikami. Ustaliliśmy, że przysyła do mnie te gaźniki na serwis, więc czyszczenie, sprawdzenie wszystkich podzespołów, wymiana prawdopodobnie o-ringów, no na pewno wszystkie o-ringi wymienię na nowe. Sprawdzę, w jakim stanie są membrany, zaworki, uszczelki pod komorami pływakowymi i wyreguluję poziomy paliwa. Już synchronizacja tych gaźników będzie po stronie właściciela motocykla. Ogólnie gaźniki wyglądają naprawdę yy, ładnie. Widać, że tutaj ktoś już miał problemy yy, ze śrubami, ponieważ widać, że te jakieś są inne założone. Yy, Pod spodem jest ok, na górze tylko ktoś miał problem. I teraz tak, jeżeli motocykl nie dostaje paliwa i gaśnie, to na pewno są pozapychane te kanały tutaj w rozpylaczach. I co ja tu zauważyłem, proszę, te przepustnice, no jak się palcem ruszy, to one tak, już teraz nie, bo ja je parę razy ruszałem, ale one tak działały skokowo. Ale tutaj widać, że ona idzie i wraca. O ile palcem jest, było ciężko je ruszyć, o tyle podciśnienie nie, nie miało po prostu możliwości ich podnieść, przez co motocykl na wyższych obrotach yy, nie dostawał paliwa. O, na tej widać. Na tej, może tego nie widać, ale, ale to czuć, jak ona idzie z takimi skokami. Więc co podejrzewam? Że to, ten motocykl gdzieś długo stał a, i wszystko w środku, te wszystkie kanały, wszystkie dysze są zaklejone takim starym, zwietrzałym paliwem. Zaraz wykręcę tutaj pewne elementy i zobaczymy, ale takie są moje podejrzenia i wydaje mi się, że kąpiel w myjce ultradźwiękowej, porządne czyszczenie wszystkich elementów, wymiana uszczelek I regulacja poziomów paliwa w komorach powinny pomóc tym gaźnikom. No i gaźniki już są rozkręcone na części. O ile na wierzchu, to pokażę wszystko na przykładzie akurat drugiego gaźnika, tak wypadło. O ile z wierzchu, no wiadomo, są brudne, to nie ma aż takiego dużego znaczenia jak to, jak one wyglądają w środku. Tutaj widać, są po prostu takie mocne zabrudzenia od, z góry, tam gdzie jest membrana. Na pewno, nie wiem, czy kamera to zbierze, ale tutaj, gdzie jest właśnie rozpylacz w środku. Ja te rozpylacze, kiedy wyciągałem, musiałem wziąć taką tulejkę, żeby ich nie uszkodzić i w miarę delikatnie je wybijałem małym młotkiem. Ale widać, tam jest po prostu ślady po takim starym paliwie, aż zielone to jest. Co poza tym? Komory pływakowe. Widać nalot ze starego paliwa, które długo stało. I tu jest to, o czym mówiłem. Nie wiem, czy to kamera zbierze. No ta iglica, o, jak ją obracam, widać ten zielony nalot. To jest właśnie to stare paliwo i ona była zaklejona. I podciśnienie po prostu nie było w stanie tego podnieść, tej membrany i tej przepustnicy. I dlatego motocykl gasł przy dodawaniu gazu, bo po prostu on tak jakby chciał, a nie mógł. Rozpylacz. Na nim najlepiej widać. Cały zielony. To jest mała część, więc nie wiem, czy to zbierze. No na pewno nie zbierze. Ale w środku on wygląda podobnie. I tam właśnie to jest tak, że on tu wystaje w gaźniku. I nawet jak ja wkładam, no to tu widać ślad, gdzie to dochodziło. I ta iglica już po prostu się tu blokuje. On ciężko chodzi. E, ciężko ta iglica chodzi. No więc jak to było tak wklejone, to, to nie miało prawa chodzić. Teraz tak, na gniazdach zaworków. Te o-ringi już są tak płaskie, że jak ja dmuchałem, to na pewno na pierwszym gaźniku ten o-ring puszczał paliwo. Na pewno to ciekło, bo normalnie powietrze przychodziło. Co ciekawe, to jest pilot, ta śrubka do regulacji składu mieszanki.
Tutaj pod, pod tą sprężynką powinna być podkładka, a później o-ring. No wiadomo, te o-ringi to będą wymienione, bo one już są płaskie, aczkolwiek akurat pod tym nie było podkładki. No to trzeba będzie jakąś znaleźć. Dyszę. Przelot mają, bo patrzyłem, no one mają jakiś przelot, no ale są brudne. Co jeszcze? No taki nalot też widać na, na zaworku. To wszystko będzie do, do doczyszczenia. Tak samo na tym, na pływaku, gdzieś tam na tej blaszce jest taki nalot. Także to wszystko jest do czyszczenia, do myjki do czyszczenia i później będzie regulacja. No już wszystkie gaźniki są po myciu w myjce ultradźwiękowej. Jak nie trudno zauważyć, różnica jest ogromna. Tutaj widać ten kanał, w którym jest rozpylacz. Jest czyściusieńki. Komora pływaka czyściusieńka. Ja zawsze jeszcze te krawędzie, na których jest dociśnięta uszczelka, czyszczę. Pokrywa przepustnicy z membraną wyczyszczona. I to, co wcześniej pokazywałem, ten taki zaklejony, zaklejona resztka tej zwietrzałego paliwa na iglicy. Iglica jest wyczyszczona, tak samo jak przepustnica. Jeszcze przed złożeniem gaźników membrany, one są wszystkie w bardzo dobrym stanie, ale ja jeszcze wazeliną techniczną je spryskam, żeby ona trochę zakonserwowała tą gumę, bo ona przywraca gumie takie świeższy, jakby świeżość. Rozpylacz, no widać, wtedy zielony był, teraz czyściusieńki w środku, na zewnątrz. Ja po prostu wyczyściłem każdy element tego gaźnika, łącznie z tą szpilką, na której pracuje pływak. Blaszka pływaka, ta mocowanie pływaka czyste. Ja nawet wykręcam ssanie, żeby w myjce nie było żadnego elementu gumowego, bo nie wiem, jak guma by się zachowała w kontakcie z tym roztworem czyszczącym.
Zaworek doczyszczony, dopolerowany. One tutaj mają w dobrym stanie są te gumeczki, dysze wszystkie wyczyszczone, sprawdzone, przedmuchane później kompresorem. Dysze te główne, czyściutkie. Gniazdo zaworka pływakowego z nowym, z nowiutkim o-ringiem. Też zawsze się staram jak najbardziej je tam w środku te również wyczyścić, wypolerować. No i na końcu pilot wyczyszczony z nowym o-ringiem tutaj na końcu. No i to byłoby tyle. Staram się też również wyczyścić wszystkie te elementy takie z zewnątrz, a te gaźniki naprawdę były w dobrym stanie, więc szkoda by było, żeby później wyczyszczone gaźniki dostały jakieś tam elementy zewnętrzne ze starym brudem, także to jest wszystko, wszystko doczyszczone. Tak samo na wszystkich tych elementach łączących gaźniki są nowe o-ringi i wszystko to jest wyczyszczone. Tak samo te tutaj chwytaki tych, które wyciągają ssanie. Wszystko to jest doczyszczone. Tutaj ta śruba od regulacji obrotów. Także gaźniki praktycznie będą jak nowe i mam nadzieję, że będą działać. Ostatni etap regulacji tych gaźników to jest ustawienie poziomów paliwa. I we Fiocie to ma być mniej więcej dwa i pół do trzech milimetrów poniżej tej krawędzi komory pływakowej. To jest na przykładzie tego pierwszego gaźnika. Widać, ten poziom się utrzymuje, więc jest ok. I tak samo jest ustawione na pozostałych cztery, trzech gaźnikach, więc tak to powinno być. Nigdzie nie ciekną te gaźniki, więc wymiana uszczelek dała, to jest puszczone paliwo. Nigdzie nic nie cieknie, jest tak jak powinno być. Gaźniki są gotowe. Wszystko działa. Ssanie płynnie chodzi. Tutaj przepustnice Również starałem się doczyścić jak najlepiej wszystkie te śrubki, żeby przy regulacji było je widać. Tutaj akurat regulacja nie jest jakaś utrudniona, ponieważ wszystko jest widoczne. Tu, tutaj mamy te śrubki do składu mieszanki, także są, wszystkie, jest, są wyczyszczone, wymienione w nich są o-ringi, na nich o-ringi i one są ustawione według serwisówki, wykręcone o dwa obroty nominalne. Wiadomo, że najlepiej byłoby przy tej regulacji podłączyć sondę A F R i ustawić to naprawdę idealnie. Tutaj przepustnice teraz pracują, nie blokują się. Tak jak było widać, gaźniki nie ciekną. Wszystkie o-ringi są powymieniane. Tutaj na łączeniach gaźników są powymieniane o-ringi, tak, tak jak i w środku na gniazdach zaworków. Co jeszcze? No, starałem się tutaj te śruby, co były takie zniszczone, to jakiś tam, jakichś tam swoich śrub znaleźć, takie, żeby były identyczne, niezniszczone, jak i na górze. Tutaj te wszystkie były dobre. Tutaj jedynie była już taka zrobiona śruba, pewnie komuś się urwało to albo, albo ją zgubił, więc tego nie ruszałem, bo to już jest rozwiercone na jakąś większą śrubę, powinna być taka, ale wszystko jest sprawne, czyste, działające. Tutaj śrubki na dole też są w dobrym stanie, jak i te, którymi są przykręcone komory pływakowe. Więc gaźniki są gotowe i wracają do właściciela.